When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj kolejny film z serii Tutorial dla praktyka, jak widzicie po miniaturce. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda giełda Bitget, co Wy tam możecie robić, jakie giełda posiada dodatkowe funkcjonalności, które pozwolą Wam zarobić kilka dodatkowych dolarów, no i tak dalej. Także jeżeli film Was zainteresuje, to oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrypcję, no i przechodzimy do meritum, a tylko powiem, że na końcu materiału będzie malutki airdropik, kilkadziesiąt, nawet może kilkaset dolarów do wygrania, także oczywiście zostańcie do końca tego materiału. Jesteśmy na giełdzie bitget kropka com. Jest to platforma, z której ja korzystam na bieżąco. Oprócz giełdy Bybit to Bitget jest moją główną platformą, z której korzystam od wielu miesięcy. Przede wszystkim dlatego, że nigdy nie mieli żadnego ataku hakerskiego, nie utracili środków, nigdy nie zostali oskamowani przez jakiegoś hakera i miliony dolarów użytkowników nie wyparowały z tej giełdy i są jednymi z niewielu ocalałych na rynku, że tak powiem, przed hakerami, więc jest to jeden z argumentów, dlaczego chociażby korzystam z tej platformy. Poza tym, dla tych, którzy oczywiście nie posługują się biegle językiem angielskim, giełda działa w języku polskim również, więc to sobie możecie zmienić. Nawet oni Wam zaproponują po wejściu na platformę z automatu język polski. Ja sobie ustawiłem język angielski, no bo z niego korzystam, jeżeli poruszam się w świecie kryptowalut i Wam zresztą też polecam, żeby się z tym językiem oswajać. Jeżeli chodzi o rejestrację na tą giełdę, to oczywiście w opisie macie link mój, z którego możecie skorzystać. Będę bardzo wdzięczny. Łapka w górę dla każdej osoby, która z niego skorzystała i to też Wam się przyda w tym konkursie, o którym później powiem. Giełda od pewnego czasu niestety wymaga K Y C, jak już dziewięćdziesiąt dziewięć procent platform na rynku dostępnych, więc to K Y C trzeba tam zrobić, ale można skorzystać na przykład z prawa jazdy, jeżeli nie chcecie dodawać dowodu osobistego, więc to Wam polecam, żeby skorzystać z prawka. Mniej wałków idzie na to zrobić oczywiście, natomiast to K Y C jest niestety, ale od jakiegoś czasu wymagane. Chyba od września to się zmieniło, także Bitget się bardzo długo przed tym wzbraniał, jako jedna z ostatnich giełd, w sumie takich większych, niestety musiał wprowadzić również K Y C. Idźmy dalej. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, które możecie włączyć na swojej platformie, żeby Was tutaj nikt nie zaatakował i nikt Was nie okradł, no to jest dodatkowa weryfikacja numerem telefonu, weryfikacja e-mailem, Google Authenticator, mamy tutaj też standardowy login i hasło, mamy fund code, to trzeba włączyć, żeby móc wypłacić środki, czy w ogóle kupić jakąś kryptowalutę. To jest takie dodatkowe zabezpieczenie, w szczególności przed tym, żeby nikt waszych środków tutaj nie wypłacił. Więc przy wypłacie środków z tej platformy musicie wpisać ten kod, email verification i jeszcze Google Authentication. Także trzy takie dodatkowe zabezpieczenia. Ja z tego korzystam, no bo naprawdę warto się dodatkowo zabezpieczyć i czasem nas to denerwuje, że musimy tyle tych kodów wpisywać, tych maili i tak dalej. Natomiast jeżeli przychodzi co do czego, to naprawdę może nam to uratować tyłek. Ostatnio Mike wspominał o kolejnej osobie, której Zhakowali konto na giełdzie właśnie na kilkadziesiąt tysięcy dolarów. Więc ja myślę, że te parę cyferek wpisane co jakiś czas jest warte tego, żeby te środki jednak zostały na naszym koncie. Poza tym, że oczywiście środków na giełdzie się nie powinno przechowywać, tak, że platforma powinna być od tego, żeby kryptowaluty na niej kupić, no i potem wypłacić. Przechodząc dalej, wiele osób też się zawsze pyta o fiaty na giełdzie. Skoro już macie K Y C, to jakie fiaty można tam wpłacać i wypłacać? Tutaj do wyboru mamy euro, funt brytyjski, real brazylijski oraz lira turecka, więc chyba nam najbliżej te euro oraz funt brytyjski. Jest to dokonywane przez SEPA, opłata zero euro, czas dotarcia do dwóch dni roboczych. I jak widzicie, nie ma tutaj opłat transakcyjnych, żadnych dodatkowych na ten moment przynajmniej. Jak będzie za ileś miesięcy, no to czas pokaże, ale te kilka walut można tutaj wpłacać. Co do samej giełdy i handlu, jak tutaj dokonywać transakcji, no to tego Wam nie będę pokazywał, bo to jest tak samo intuicyjne jak na każdej innej giełdzie. Macie tutaj handel spotowy, jest handel na futuresach, jest na marginie handel, jest taka opcja Zero Fees Convert. Tutaj do tego chcę przejść, bo możemy sobie wymienić na przykład tysiąc dolarów na token B G B. On nam tutaj znajdzie najlepszą cenę na dany moment, jak to wygląda, no i nie będziemy musieli płacić tutaj żadnych dodatkowych transaction fees za tą wymianę, więc jeżeli chcecie na szybko wymienić sobie po prostu jakieś środki, to możecie przez zakładkę Convert podejść do tego tematu, no i wymienić te środki bez żadnych dodatkowych opłat transakcyjnych. Kolejna zakładka to jest Copy. Są tutaj różnego rodzaju boty do handlu, takie automatyczne. Wy wrzucacie środki i kopiujecie ruchy innych traderów na przykład, albo w ogóle korzystacie z bota, który automatycznie za Was te transakcje zakłada. Korzystałem z tego kiedyś raz i wybrałem wtedy trzy takie taktyki. Ryzykowną, taką standardową i bardzo spokojną. Ten spokojny gościu no przyniósł mi zysk, ale bardzo mały. Ten środkowy w ogóle chyba nie rozpoczął handlu wtedy, jak ja to testowałem, a ten najbardziej ryzykowny wyczyścił mi konto, nie? Także niestety ja tym botom do handlu to tak średnio przeważnie ufam, tym giełdowym szczególnie. No ale jeżeli chcecie popróbować może jakąś spokojniejszą właśnie metodę, to możecie się tutaj pobawić. I następna zakładka, która mnie interesuje, to jest Earn. Każda giełda praktycznie ma taką zakładkę, gdzie możecie na przykład wrzucić płynność tych całych se-, tych całych investments albo dual investments i oni tam dają wam jakiś procent w skali roku za to, że udostępniacie kapitał. Głównie tutaj dla osób grających na dźwigni. Są różnego rodzaju launchpoole, są launchpady i do tego chcę przejść. Ostatnio był launchpad projektu U P, pisałem wam o tym na Twitterze. Jest to projekt, który jest największym launchpadem na blockchainie Tonchain. To jest ten blockchain od Telegrama. I ostatnio można było skorzystać z launchpada tego projektu. Ja miałem tokeny B G B, zakomitowałem tutaj dwa tysiące siedemset tokenów i koniec końców dostałem osiemdziesiąt niecałe tokenów U P, które spokojnie można było sprzedać po jednym dolarze tutaj, czyli osiemdziesiąt dolarów takie dodatkowe dostałem właśnie za skorzystanie z tego launchpada. Dużo, niedużo, no to jest trzysta kilkadziesiąt złotych. Za to, że kliknąłem commit, Poświęciłem na chwilę te B G B tutaj, one oczywiście wróciły do mnie i dostałem dodatkowo osiemdziesiąt tokenów up na swoje konto. Także osiemdziesiąt dolców zgarnąłem po prostu za nic. No za to, że trzymałem te tokeny B G B. Ja te tokeny kupiłem już kiedyś w B G B. Cały czas sobie konwertuję, jeżeli dostaję z afiliacji na przykład jakieś małe cząstki różnych tokenów, to ja sobie to zamieniam zawsze w swoim depozycie na, na token B G B, bo on naprawdę od długiego, długiego, długiego czasu spokojnie sobie rośnie. Myślę, że podczas hossy tutaj też może zrobić fajny wynik. Oczywiście to nie będzie razy sto, ale jak jeszcze razy kilka zrobi, no to spoko, fajny pieniądz może się z tego ukulać. Także zakładka Earn, tutaj jest dużo takich różnych bajerów, które pozwalają Wam dodatkowo zarabiać, chociażby staking E T H dwa zero. Ja z tego akurat nie korzystam, no bo jednak zmusza Was do tego, żeby trzymać te środki na giełdzie. Stakeować E T H to możecie chociażby z Ledgera robić, czy z jakiegoś innego portfela sprzętowego, niekoniecznie z giełdy, bo tak jak już Wam to mówiłem, jest to oczywiście mniej bezpieczne trzymanie długoterminowo środków na giełdzie. Nawet jeżeli oczywiście BitGet w przeszłości nie miał takiej wpadki, no to nie wiemy, czy w przyszłości też do jakiegoś ataku na nich nie dojdzie, no bo wiadomo, że giełdy, które nie są zhakowane, są dodatkowym kąskiem dla hakerów i próbują ich na pewno też zaatakować. Z tej zakładki Earn mamy jeszcze tutaj staking tokenów B G B sam w sobie. I ja z tego korzystam. Zamroziłem sobie dwa i pół tysiąca tokenów B G B. Co mi to daje? Ano jedną darmową wypłatę z tej giełdy dziennie. Nie muszę płacić żadnych opłat transakcyjnych, wypłacając środki z tej giełdy raz dziennie. Jeżeli zastejkowałbym tam chyba dwanaście i pół tysiąca tokenów, no to dostałbym kilka więcej tych wypłat, natomiast ja zamroziłem sobie dwa i pół tysiąca i raz dziennie mogę za darmo wypłacić środki z tej giełdy. Czyli nie muszę płacić żadnych opłat transakcyjnych, czy to na Bitcoinie, na Ethereum, na U S D T. Nie, w ogóle tego nie muszę robić. No i te tokeny mam zastejkowane. Jeżeli chciałbym się ich pozbyć, klikam Redeem i albo płacę dwa procent posiadanych przez siebie tokenów i wtedy środki mi są zwalniane instant, albo czekam osiem dni i wtedy bez żadnych opłat transakcyjnych te środki zostaną zwolnione na moje konto. Przy czym oczywiście jak mam zamrożone te dwa i pół tysiąca tokenów, to nie mogę z nich korzystać, czy to w launchpadach, czy w żadnych innych aktywnościach, no chyba że je po prostu odmrożę na dany moment, to wtedy będę mógł oczywiście z tego skorzystać. Natomiast tak to one są zablokowane, dają mi darmową wypłatę, plus dwa procent w skali roku A P R tam jest, no widzicie, tam się troszkę tego tokena B G B ukulało, no ale nie jest to zbyt wysoka stopa zwrotu, także tego nie traktuję zarobkowo, ale jako właśnie te darmowe wypłaty, no bo tak jak Wam mówiłem, korzystam dość na bieżąco z tej giełdy, więc Po to jest mi to potrzebne. Dobra, mówiłem Wam, że na koniec filmu powiem o pewnym konkursie, natomiast niektórzy specjalnie wtedy przewijają film do końca, a więc zrobimy ten konkursik w środku. Dla osób, które zarejestrują się oczywiście z mojego linku, który macie w opisie, zostawiam komentarz pod tym materiałem z hashtagiem BitGet. Rozlosujemy tutaj dwa razy po pięćdziesiąt dolarów, czyli dwa razy po dwieście złotych. Plus mamy jeszcze jakiś merch z BitGeta, jakąś koszulkę, jakąś bluzę, więc dla tych osób też będzie ten merch do wygrania, także tak naprawdę mamy trzy nagrody. Więc tak jak już powiedziałem wcześniej, rejestracja z mojego linku, oczywiście like pod tym filmem, komentarz pod tym filmem z hashtagiem BitGet, no i musicie subskrybować kanał Encyklopedia Kryptowalut. A teraz idźmy dalej. Ostatnia zakładka Web trzy. Tutaj oni mają BitGet Wallet. I to jest ich wallet mobilny, naprawdę bardzo fajny, obsługują tam dziesiątki sieci, chyba dziewięćdziesiąt sieci obsługują. Jest dostępny na iOS-a, jest dostępny na Androida. Możecie tam przetrzymywać N F T-ki, stakeować tokeny, naprawdę różne szmery, bajery pozwalają tam robić. O, widzicie, ponad dziewięćdziesiąt mainnetów, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy kryptowalut, osiem miliardów dolarów przesłapowano już było przez ten wallet, ponad dwanaście milionów użytkowników w różnych krajach na świecie mają wbudowany właśnie tam swap. Także jeżeli nie korzystaliście jeszcze z tego portfela i szukacie jakiejś alternatywy, no to możecie sobie pobrać BitGet Wallet na telefon i z tego skorzystać. Co do tego bezpieczeństwa, to jest zakładka Proof of Reserves. BitGet gwarantuje, że sto procent środków jest tutaj bezpiecznie przechowywanych od klientów. Możecie ręcznie sprawdzić sobie, jak wygląda przesył tych różnych środków. Jest tutaj też takie dodatkowe pokrycie na Bitcoinie trzysta osiemdziesiąt procent, na Tetherze sto dwa procent, E T H sto pięćdziesiąt procent i na U S D C mają tutaj aż pięćset osiemdziesiąt siedem procent takiego ponadmiarowego pokrycia. Tak samo mają taki dodatkowy BitGet Protection Fund, gdyby doszło do jakiegoś ataku hakerskiego i gdyby jakieś środki zostały, no niestety, ale ukradzione, no to mają na ten moment trzysta dziewięćdziesiąt milionów na takie, e, ewentualności. E, w ogóle Messi z nimi współpracuje, nie wiem, czy widzieliście. Tak jak Cristiano z Binance'em, tak z BitGetem Messi współpracuje, więc swoją marką przyklepał tą giełdę i co jakiś czas reklamuje ją na swoim Instagramie, także to też taka mała ciekawostka. A na koniec jeszcze taka ciekawostka, mają w zakładce Learn and Explore, BitGet Academy, BitGet Blog oraz Learn to Earn. Także tutaj możecie się dowiedzieć różnych rzeczy o kryptowalutach, poczytać takie, wiecie, tutoriale, właśnie coś takiego jak ja dzisiaj tutaj robię na filmie. No i jeżeli chodzi o media społecznościowe, to jest oczywiście globalny profil BitGet. Tutaj są co chwilę jakieś promocje, jakieś aktualizacje, jak są jakieś listingi, to się z tego oczywiście dowiecie.
I zakładka bitget kropka p l to jest nasz polski profil, który po polsku pisze właśnie o BitGecie. Oni też tutaj wrzucają informacje o nowych listingach, o jakichś konkursach, takich na przykład lokalnych na rynek polski, więc tutaj też możecie ich obserwować, tak jak ja właśnie to robię. Także to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mniej więcej za tydzień zrobimy rozlosowanie tych nagród, o, o których wcześniej mówiłem na filmie. Kto specjalnie przewinął do końca, no to musi się cofnąć i poszukać, o czym ja teraz w ogóle mówię. A teraz nie pozostaje mi nic innego niż poprosić Was o łapy w górę, subskrypcję, no i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!